Hej, siemka, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hide and Seek. Aha, to fajnie. <laughs> Komputer mnie poinformował, że są dostępne aktualizacje. Akurat teraz? Nie mógł 2-3 sekundy wcześniej. O, tak, dawno nie było Hide and Seeka, dlatego pomyślałem, kurczę, w sumie czemu by nie Hide and Seek? Tak dawno nie było. Mówię, a dawaj, nagrywamy, nie? I co? No i mam nadzieję, że się cieszycie, że jest Hide and Seek. A jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. A jeżeli nie, to napiszcie, co byście chcieli, żeby było na kanale. O! No przecież już się to wbiły. Nie. Dawaj, dawaj. Właśnie możecie pisać, co chcecie, żebym nagrywał. Jej. Ogr. O, Shrek. Mam Shreka. Jaki fajny Shrek. Ciekawy ten Shrek. Dobra. Pyk. Dobra, jesteśmy doniczką, to już wiecie. Gdzieś możemy sobie iść. Pytanie, gdzie? No na pewno nie chcę z nim walczyć. Wiesz co? Myślę, że jesteś bardzo widoczny, ale nie przejmuj się tym. No, nareszcie z doniczką. Dobra. Huntersi zostali uwolnieni. Hihi. O, tak lekko poprawię ekran. O, powinno być dobrze. Być dobrze. Dobra. To jest dobra kampa. Czy tu ktoś jest? Tak, tam ktoś jest, dlatego nie wyszło fajerwerka. Będę za dobrze widoczny. Aha, ale to są ten. Ten, który może odmieniać. Kurde. Dobry jest. Rąbany. W ogóle, czemu jestem w wodzie? Aha. Zabiła mnie woda, to dobra. Nawet nie dostał chyba killa, nie powinien dostać killa na mnie. No nie, ale dostał na mnie killa. Kurde, to jest pech, nie? Wbicie akurat w tego. Akurat wbicie w wodę. Tyle lili tam było, nie? Dobra. Dlaczego nie mam TNT? Elo.
Elo, świnia. Elo, elo, elo. Zobaczmy, czy coś tu jest podejrzanego. Kto tu jest jakiś podejrzany? W sumie? Ciekawe, gdzie to prowadzi. To się wiecie, nad jakąś dobrą kampą. W sumie ta kampa, chociaż jest bardzo łatwa do znalezienia, jak ktoś się już sfokusuje. Tu w sumie można się nieźle skampić, bo jest ciemno. Dlatego tam wyrzucę TNT. Nic nie widzi. Pyk. Wiecie, nie wiecie, czy coś tu jest. Wiecie, nie wiecie. <laughs> Dobra, wiecie, nie wiecie. A to jest dobra kampa nawet, bo jest ciemno. Tylko faktycznie, jedynie jak sobie tu poradzić, to wrzucać TNT. I kurde, zgadnijcie, który to jest teraz ten niewłaściwy. No dobrze się wrzuciło TNT. Ale ty co się tak trzymasz się boczu? Kurczę. Dobry są. Where are you, my friend? Come on. Dobra. Na razie sobie widzę nieźle radzą ci huntersi, czyli my. No faktycznie jest... Gdzie on jest? Tutaj. To co ja słyszałem. Słyszałem jakiś dźwięk, jakby ktoś użył tej siekiery do szybszego. Czegoś. O, jeden hiders. 2 minuty szukania, no to przerąbane. Czy to może być on? Wiecie, taki majestatyczny. Dobra, wystawił się, wystawił się. Wiedział, że i tak wygrał, także GG. No dobrze mu poszło nawet. Shocking Hider. No dobra, zagram jeszcze raz Shocking Hiderem, czemu by nie. Jak cię rzuca TNT-kiem? Fajnie. Chcę wziąć te TNT. Ciekawe, czy byśmy mogli tym rzucać. To byłoby ciekawe. Mały slajmik, małe slajmiki są słodkie. Duże już nie. Duże są zbyt uparte na nas. Co, czy ta woda nie spada? Mam wrażenie, że ta woda nie spada. Patrzcie, że się zablokowała. No faktycznie, że się zablokowała. Kiedyś było... Może są na niewidzialnych blokach, nie wiem.
Kurczę, to się tak trzeba wybić z samego koniuszka. Dlaczego nikt nie chce grać? No dawać, dołączać. I taki wiecie, to jest teraz taka przerażona mięskie. W sumie fajnie jakby to się dało na tego, na miniaturkę. To bym to wystawił na miniaturkę. Albo to. Nie zabijaj mnie. Nie, fajnie mi to wychodzi. Ej, no dalej mam 11 graczy. Taka trochę lipa. Zaraz na 100% ktoś wyjdzie. Ej, ale mam normalnie wrażenie, że... No 12, dobra. 13, no to super. Już przynajmniej jest odliczanie. Aha, tam jest ten. Się tak zastanawiam, kurczę, gdzie jest ten parkour? Dobra, 14. Nie jest źle, raczej. Teraz jak odejdą nawet, nie wiem, tam chyba z 3 osoby, to i tak nic się nie stanie. Dobra, nawet najprostsze skokiem już nie wchodzę. To już jest źle. Hopa, hopa, hopa. Kurczę, trzeba byłoby mieć te 500 gemsów na tego radara. Wtedy to się można pobawić, wiecie. Ech, no niestety nie pykło. Dobra, jest nas dość dużo. Mam jedną legendę z sobą. To nie jest źle, to nie jest źle, naprawdę. Pyk, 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 pyk. Dobra, gramy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. A, to jest tak, to gdzie kampę mamy jakby zapewnioną, tylko ja muszę iść po swój ten, po swoją doniczkę, bo najlepsze jak się tu kryć, to doniczką, nie? Aha, no to bardzo fajnie, bardzo mi miło, nie? Przeniesie, akurat mnie musieli przenieść, ale powiem wam, ja coś tak czułem, że mnie przeniosą. Tak, dobra. Ty! Gdzie uciekasz? Dobra, ty jesteś niewinny. Łapcie TNT. Ty, ciacho! Gdzie spierasz ode mnie? Come to me, my cake. Come to me. Chodź tu, ciacho. No dawaj, dawaj, dawaj. Tak i zabiliśmy kogoś. Tak dyskretnie obczajmy moją kampę. Łaja! Dyskretnie obczajmy kampę.
Elo, skąd do mnie strzelasz? Jestem bardzo ciekawy. Pyk, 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 na pewno nie stąd. Gdzieś stamtąd coś do mnie strzela. Coś do mnie strzela. Jak wiecie, tak... Te owca! Coś ty tak podejrzanie wyszła. <laughs> Jak wiecie, sprawdzacie każde podejrzane zachowanie. A, to ty jesteś, dobra, okej. Jak wiecie, tak przypadkiem uderzyłem tą owcę, nie? Że tak nawet nie liczyłem na nic, tak mówię, a dobra, nie, uderzę ją. Tak mówię, o kurczę. Ale lekko laguje faktycznie. Jakby się nie ruszyły te dwie półki, to bym się nie wiedział, że one są. Tak. Dobra, zabiliśmy go? Tak. Który? No przed chwilą stąd poleciała petarda. No, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dawaj. Kto jeszcze? Ty chyba, tak? Czy któryś z was? Ty, ty, ty. Nie, nie, nie. Dobra, szukamy ich dalej. W moją kampę? Zobaczmy, gdzie wyjdziesz. Gonić mnie tę bułeczkę z książkami! Coś mi tu uciekło? Aha, dobra, czyli on używa jeszcze miał póki może, dobra. To jest spoko. Oj, trochę mnie tu przyblokowało. I coś jeszcze do mnie strzeliło, to jest najlepsze. Dobra. Widzę, że on biegnie tam, to jest... Dobra, to ty się już nim zajmij. A ja zajmę się typkiem, który gdzieś tam się skampił. Kurczę, dość dużo ich jeszcze jest. No takim słabym hunterem jestem. Kto tu do mnie strzela? A, ty. Stamtąd ktoś strzela. Wiesz, że ja cię widzę. Patrzcie, jaki double sniper. Dobra, dobra, chodź tu! Dobra, rób prefire'a. Rób prefire'a. Dawaj.
Nie ma tak! Nie ma takiej zabawy z nami! No nie! Z nami się tak nie bawi! No nie wiemy, jak się tutaj rozprawiać ze wszystkimi. Trochę sobie kampę spaliłem, bo właśnie tam poszedłem. No ale mniejsza. Ej, ale powiem wam, że naprawdę wybiliśmy naprawdę masę hidersów. Nie wiem, ile wybiliśmy, 6 może? A tych hunterów, a tych hiderów dalej jest mnóstwo, nie? To jest tak jakby wszyscy nagle, wiecie, hiderzy powiedzieli, znaczy hunterzy. Dobra, ja wychodzimy i zostałem sam nagle, nie? Pyk, nie. Ty nie jesteś powiedziany. Pyk, owca. Nie. Pyk, ananas. W sumie nie, bo my ścigaliśmy biblioteczkę, więc no niekoniecznie biblioteczkę, nie tak. Aha, czyli zabił przez tego, dobra. Mamy minutę. Hopa. No brawo. Teraz musisz go tylko dorwać. Co oczywiście będzie trudne, ponieważ to jest kurczak. A kurczaki są mega szybkie. Oczywiście <laughs> musiałem się jeszcze oddalić od tego kurczaka, nie? Mam coś takiego? Zabijać tego kurczaka. Dobra, dostał ode mnie. Powinniśmy dostać jakąś asystę czy coś. A ja powiem wam, kurde, tak dużo osób w niego <laughs> nawalało, nie? Nie wiem, ty. Nie wiem, który tu? Tu coś jest. No patrzcie, o co tu chodzi? A, że ty. No chłopie, zdradziły cię partikle, nie? <laughs> Naprawdę tak patrzę, kurde, co to, nie? Tak się wije, tak mówię, kurde, co jest? No fajnie, fajnie się grało nawet. Bez cheaterów. Bez cheaterów fajnie się grało. A że graliśmy już jako hunterzy i hidersi, to i tak się tutaj nie Łoje, panie. Ała, moje uszy. No naprawdę. Treasure shardsy, gemsy. Akurat gemsów mam dużo. A czekajcie, bo nie policzyłem, ile osób pokonaliśmy. 7 killi, no właśnie, no to ładnie, 7 killi, mówiłem. Gdzieś koło 6 osób pokonaliśmy. A to i tak ładnie, mamy 7 killi. Nigdy mi chyba aż tak dobrze nie poszło jako hunter. Ale mówię wam, no kurczę, no wykonaliśmy tyle killi, a tam tyle osób jeszcze było, wiecie, tych hidersów. Ja tylko mówię, kurde, ile tych hiderów?
Dobra, teraz chciałbym wygrać, w sensie jako hider. Tak, bo już jako Hunter chyba... Nie, wygraliśmy chyba tylko raz jako Hunter. Bo wiecie, powinno być tak, że jeżeli wszyscy hunterzy znaleźli hiderów, to powinno być, że Hunters win. A nie, że ostatnia osoba, która przeżyła win. Bo w sumie jakby ta gra nazywa się... Aha, nie, dobra, bo ona się nazywa Block Hunt, to po części tak, tylko z drugiej strony głupio, bo osoby, które jakby szykują się na polowanie, nigdy nie wygrają, nie? Znaczy, to można umownie powiedzieć, że one wygrały w momencie, kiedy... Kurde, gdzie tu jest jakaś doniczka? Ja tu chodzę kowadłem, a ja chcę być doniczką. Przecież tu nigdzie nie ma doniczki! Ej, dobra, o, widzę, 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 widzę doniczkę, dobra, to nie jest, to już jest dobrze. Pyk, dobra, jestem doniczką. Mogę być doniczką, jak jestem doniczką, to jest dobrze. Ała, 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 ała. Co jest? Tak mi ekran pewnie laguje masakrycznie jeszcze na dodatek. Dobra, wbijam się tu. Tylko jest... Aha, że nie możemy być solidnym blokiem tutaj. No dobra, no spróbujemy się przerzucić gdzieś jakoś tak. Tak, ale mi laguje mnie potwornie, naprawdę. Potwornie mi teraz laguje. Powiem wam tak, no to przerąbane. Już kogoś tam namierzyli. O. Dobra, wsiądziemy sobie tutaj, wsiądziemy sobie tutaj. Wsiądziemy sobie tutaj. Ale ten LGH to będzie przerąbany typek, już widzę. Nie jest to może jakaś kampa sezonu, ale na razie widzimy wszystko, także to miejsce nie jest naprawdę złe. Nawet się boję po części miałknąć, żeby nas tu jakiś typek nie nakrył. Suzuki Suzuya. Dobra, dobra, lecimy. Patrolujemy, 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 skanuję, skanuję, skanuję. O kurde. O kurde. <laughs> Skanujemy pogoń świnki na rzeź. Na pizzę. Na pizzę. A tam? Tam, tam, tam! Co tam jest? A, owca. Aha. Elo. Elo. <laughs> Nie podobało mi się, jak dużo ich tam było. Dobra, ja tu wbijam na szybko, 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 na szybko. Biorę naszą kampę.
I wybieg, dobra. Jest dobrze. Jeszcze nie wybiegł, ale... Nie, nie bij mnie, nie bij mnie! Kurde. Nie wygramy, nie wygramy dzisiaj, są bardzo dobrzy huntersi. Także masakra. A tylko trzech hidersów, więc... I tak długo przetrwaliśmy. A mogę się w tej trawie kryć dalej, ale znając życie od razu by mnie znaleźli. Dobra. O. Dobra muza, dobra muza, naprawdę. Mega muza. Jakiś gościu, wiecie, we mnie strzelił, ja takie, a? O, ja kompletnie nie wiem, o co chodzi. Żaden z nich. Żadna z tych świń, ale coś tu mnie uderzyło, coś tu mnie uderzyło. Ach, widzę, że tam kolejny gra. Dobra, jeszcze 2 i 2 minuty, no to powiem wam ciekawie. Dość faktycznie tak. Aha, no właśnie, zapomniałem, że ja mogę robić tak przecież. A to ich zawsze wystraszy. A ty co tak podejrzanie? Ja ciebie tu nie widziałem. W sumie, kurde, nigdy się w świnie nie zmieniliśmy. Pyk, granat! <laughs> Granat. No dobra, to nie był granat, ale... Ale przynajmniej sprawdzamy, czy to wszystko nie jest podejrzane. Aha, dobra, to jesteś... Ja myślałem, że to jest ten... Że to jest... Hider, że to jest owca. A to był ten... <laughs> A to był... Ej, coś do mnie strzela. I to coś jest tutaj. I granat mi wrócił. Dlaczego nie mogę tu rzucić TNT? Ale patrzcie, no nie mogliśmy tam użyć TNT. A strzała ewidentnie przyleciała z tamtąd. A ty tutaj jesteś. A nie. <laughs> A ty tutaj, a nie, jednak nie. Te, kurczak, ty jesteś coś podejrzany. Dobry kurczak. Patrz, jaki skampiony kurczak. Tak wiecie, bijemy po wszystkim. Co tu mogłoby być takie nienormalne? Ta świnka! Ja się tutaj zaraz do ciebie przedostanę. Nie, nie, nie. Ty? Nie. Ej, patrzcie! Usunęli mi całkowicie TNT. Aha, nie, dobra, mamy dwa. Pyk. No, przynajmniej wysadziło to miejsce. Dobra, wygrał, brawo. O, byliśmy trzeci!
Jakim cudem byliśmy trzeci, jak nas pokonali, zostało jeszcze trzech. Chyba że jeden wyszedł. Ale słuchajcie, no co, no poszło nam... No nie poszło nam dzisiaj najlepiej, no za każdym razem nas pokonywali. Ale dzisiaj jako Hunter nam dobrze poszło, aż 7 osób żeśmy pokonali. Uhuhu. Dość, dość fajnie, dość, dość dużo i dość fajnie. Także słuchajcie, no co. A dzięki wam za oglądanie. O, tak jak mówiłem, wpisujcie w komentarzach gierki, w jakich chcielibyście, żebym zagrał. I co? No i na pewno będę je nagrywał. Także słuchajcie, dzięki wam za oglądanie. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki, cześć!